Okej, witam was thewojtas19 w kolejnym odcinku Piraci z Karaibów. A ze mną jest...
Majtek Misio.
Zaś to samo, nie, dobra. Pierwsze czy drugie to, nie? To...
Nie, pierwszy, nie.
Drugie, bo tutaj jest jakieś 6%, tu jest 2% i nie wiem, o co chodzi. No oby my dobre wybrali, bo jak teraz źle, to będzie...
Dobrze.
Nie, dobrze. Ech, zaś się będą gonić po tym statku pół godziny i dzisiaj jest misja... Jako? Jakoś...
Nie wiem, dwie.
Zaraz zobaczymy.
Ta, odnalezienie ekipy albo jakoś.
Ta akurat my... No to ta misja jeszcze my przeszli, to jest jakieś... Będziemy szukać ekipy Jacka na statek i... Ja będę grał Jackiem, bo misiu nie umie i bo ostatnio spieprzył wszystko. Dobra, i teraz chyba będziemy musieli iść tutaj.
Ja będę Jackiem. Ej, włącz. Włącz.
F2, no dobra. Jest. Dobra, idziemy tutaj. I to jakoś się tu tak włazi, tak, rozumiem? I teraz co się tu robi?
I się idzie.
No i ty celujesz, no. Ja, tutaj mamy Tortuga, dobra. Jest Tortuga. Tryb fabularny, bo dowolnego nie ma. Jadymy. Się patrzyli jak na to. Nie, i zaś nie. Barbossy lubią, ale nie tyle, że muszę na niego patrzeć cały ten czas. No i ten się śmieje, ten. Ale patrz, tu jest taki rubin na końcu, mają takiego. Dobra, jadymy.
Ja.
Dobra, cicho, cicho. Teraz mu to zleci na łeb. No dobra. On wleciał łebem do kibla, no prawie to samo. A jeżeli nie popatrzył, kogo on tam miał zaznaczonego, siebie i tego. To czterech jeszcze muszę z tego małego,
Z tego z papugą.
tego z papugą
Ta baba.
i jeszcze tego takiego jego kolegi, jak on się tam nazywa, nie wiem.
Aha, ty.
<laughs> A ci. I proszę cię, misiu, nie giń, bo ostatnio jak my tutaj grali, ja jestem tym, jak my tu ostatnio grali, to chopie, ludzie, ile my tu razy musieli, ten, nie, ile my tu spędzili czasu na zbieraniu tej kasy.
O, co daje?
A co, no właśnie, tutaj ryby leżą, a my nie wiem, co one dają. Tutaj jakiś hop stoi ogólnie i on coś tu się kiwie jak małpa. Dobra, pójdź, bo tutaj, pamiętasz to? Patrzcie, co tu jest. Tu jest takie fajne. Jest, wziąłem to. Jak giniecie tutaj, to się nic nie dzieje, więc jest fajnie. Patrz, to musisz tak wyskoczyć z tego i to wtedy wlatujesz. Ostatni raz, no. Wezmę tego pieniążka, dobra jest. I teraz jeszcze tego niebieskiego jednego, co tam jest.
Tego.
Jakby było fajnie, żeby go wziąć. Ej, ten rekin był trochę nieładnie. Czekaj, może wstanemy.
No, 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 no. Ajajaj. Bardziej w bok.
Rybka ci.
O właśnie, no. Spróbuj ryba wczepnąć mu. Kurde, nie, nie. Dobra, może się potem wrócimy, jak nie będziemy już mieli ten. Trochę nam będzie brakowało do paska. Tutaj teraz możemy iść.
To są
Tutaj jest... No, noc jest. Teraz żech zauważył że dopiero, że jest noc. Dobra, tutaj mamy jakąś armata, mi się tam podlos. Do jakiejś bramy tutaj. I mamy zaznaczone tutaj właśnie. Tu jest ten ostatni, to jest mały, to jest ten jego kolega, ten drugi. Ten murzyn taki, ta baba, co mu zawsze tam przepowiedzała.
Nie ma.
Tam jest pochodnia. A nie, co my teraz mamy zrobić? My mamy ta armata tu wystrzelić. O, i tu coś jest. Co to jest?
Kogo?
A nie, nie, a co to jest tutaj? Już jak tu coś mógł wziąć. Nie, dobra, już jak to rozpieprzył. Idź do przodu, no tam jest pochodnia. I te armaty się pochodniami rozpalą, jak żeście się mogli domyślić.
Co to za...
Co to mi tu loto jakieś... Dobra, został go dziada. Już normalnie kopruchy już tu latają.
Uważaj.
A ty się co? Bo ja tu muszę kibel rozwalić, a nie, on mi sam tańcuje. Patrzcie teraz, jakie to jest piękne. Jak już będzie teraz walił z tej armaty. Ej.
Patrzcie.
Dzień dobry, jestem kapitan Jack Sparrow.
Ej! Idź jeszcze raz tam.
O! Czekaj, no tutaj... Wlejza, bo ta baba mnie tu...
Dlatego tam.
Tin, ty, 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 ty. <laughs> Jakiś łoberazek albo jakiś łożyrok. Zaraz... O Jezu, strzelają do Jacka, ale że nic nie zrobił. Strzel do mnie. Ała! Czekaj, bo tutaj się jakaś dało na...
Ej, ten się chłopci tam.
Ja? <laughs> Dobra, pójdź, idziemy. I teraz patrzcie, to jest tutaj głupie, bo to się tak jakoś...
Ej, tam była jeszcze jakaś...
Dobra, zaraz tu przyjdziemy. I tutaj przelozłych trochę i tu się będzie teraz tak wczytywało. My tam jeszcze z 5 razy przynajmniej tak przelejzemy i tak się burdzie. Wczytywało, wczytywało, dobra, idziemy. Tutaj jest kasa, tu to idzie jakiś krok rozwalić, zaś jest tutaj coś do rozwalenia, jakieś fajerwerki czy coś. Myślę, że nie będzie echa z głośników. Czekaj, tu coś będzie na pewno, ja tu go... Nie, tutaj nic nie będzie. Dobra, wiesz, wszystko musimy teraz zbierać, uważać. Dobra. Zaś nie ma pochodni, tutaj zaś to z tego fajnie leci kasa. Tutaj... O, patrz, patrz, tu jest za jakiś łoberas tam tańczył, ale dobra. To jest, wszyscy tak tańcują, dobra. Pójdź, pójdź.
Ej.
Tu tańcuje, tam tańcuje. I on nie umie przeleźć. Dobra, idziemy po pochodnia, ona jest kość tutaj. No ta nie weźmiesz, bo ta nie jest... Ona jakoś tak dziwno była ta pochodnia, bo nie z Lego tako. No pójdź tu. Dobra, i zbieraj tutaj teraz ta kasa, ten tu śpi łożerok.
Ja idę kopać.
O, tu jest niebieski, tu jest niebieski, tu jest niebieski.
Ej, Ej, ale czemu mi nie pokazuje?
O właśnie, i zapomniałem o tym.
Patrz. Nie pokazuje mi tego budynku.
Jabłko, K jest jabłko. A co, ty nie możesz? O, jest tu jabłko. I co? Już jak wykopał? O, jabłko. A po co mi jest jabłko?
O, tu jest jakiś...
Mam jabłko. Aha, do konia, rozumiem. Albo do tej świni, co tam stoi i...
Ja. To jest... Nie, do konia, do konia.
Do konia? Albo do tego prosi.
Nie, do konia, bo...
Halo, panie koniku. O Jezus, wyciepłem jabłko. No dobra, trudno już. A dobra, ona leży tutaj dali. To niech se leży, a ja jeszcze poszukam może tego. Nie, dobra, tego się nie do, bo to jest tam już wiem, to jest, a... Ale nie, ty, ja nie chcę, żebyś ty kopał.
Ale to trzeba jeszcze rozwalać. I daj mu jabłko.
Kolego, no ty.
Daj mu jabłko.
O, no dobra, weź ty jabłko. A czemu on sam siedzi w tej studni? Dobra, to jest za tymi drzwiami, to potem tam pójdziemy, ale czekaj, pozbieraj jeszcze tutaj, nie jedź tym koniem, bo on teraz mnie będziesz zaś dur taranował. On wlezie mi się do tego konia i mnie będzie... Tu jest jakaś kotka, srebrno. Łeti, pa, teraz jak wskoczy. Ej, siekierą mu w łeb dał. Dobra. Czemu tej kasy dali nie pozbierał? Ja już tu... O nie. A! Jezus Maria! No i widzicie, i teraz mnie tak będzie tutaj przejeżdżał dur.
Ej, kasa tutaj.
No zbieraj ta kasa, no, a ty tam jakaś tańcujesz. O, patrzcie, widzicie, zajrzę w nos?
Taki fajna maszyna do rozwalania.
I może teraz będziemy mieli pasek. Może teraz my coś... Nie wiem, kiedy my tam tak wtedy ginęli, że nie zebrali my tego pas...
O! Muszę to ciągnąć.
Aha, no, no. To daj mu...
Ciągnij to.
Dupą jakoś się obrócisz. No. Ej! Patrzcie, on umie jakoś... Jak on to rozrobił? A może do tej? Jak on to... Jak on jakoś to zrobił? O, widzicie? Pff. I one mu tak walą w pysk. A ty... Ej, ja cię znowu chopię.
Patrz!
O.
Armata!
O, armata, dobra. Teraz tutaj zaraz... Ała. Co się tu stanie teraz? Tutaj trzeba pochodnią zrobić coś, czy co? Dobra, nie ma tutaj nic. Ty tego nie możesz kuć. Więc chyba idziemy tam teraz.
Czekaj, czekaj.
Dobra, tyś tam jeszcze... Jakie... O, jeszcze jest tu palma. A ta palma się nie dorozwali. Dobra, idziemy? No tam uważa.
Czekaj, czekaj. O, i tu teraz będzie jeden członek.
Kurde, nie roz... O, teraz... A, członek drużyny. Tu jest, tam jest fioletowy, widzę u góry. Patrzcie, widzicie? Widzicie? Tu jest fioletowy. Ciekawe, czy z tej skrzyni tam umarlaka wskocza. Nie, nie. On się jakoś tak zawisnął w powietrzu i... Gówno. Tutaj...
A, go trzeba wodą.
Mogę to rozwalić? Ja, bo to... I który to jest ten...
To jest
O! Fajerwerki tam powylatywały.
estetycznie.
O, jakiś wóz układam. Nie wiem, czy jak coś rozwalą. Dużo kasy, dużo kasy. Zbieraj, zbieraj wszystko. Tam jest jeden żółty.
Dobra.
Pozbieraj to.
Ty tam coś jak mi się uda, to zebiera tego niebieskiego. Dobra, jest. I teraz ci poukładam to. A co on tam śpi? Idź go tam przypiesz mu, nasrej mu tym.
Ale nie, mu trzeba wodę.
A idź mu nasrej świnią na głowa, co się stanie. O, coś tu wyleciało. O, zebrałem to, dobra, jest. I jeszcze możemy to zebrać.
Nie wiem.
O, a przecież to jest ten nasz, ten taki. O, poczekajcie, może ja tu wykopię ten, fajerwerki i mu to puszczymy, to normalnie się zesra. Czy że słyszę, że ta świnia kwiczy, bo ja tutaj trochę nie słyszę, co tam się dzieje. Tu jest.
To gówno!
O, sam Kaś ty jest. O, świnia uciekła.
A łopata trzeba. Tak. Może tą ręką przecież zrobić.
Dobra, patrzcie, mogę się zamienić w jakąś ekscytującą postać. Kogo?
One są żre.
Co ty tu żresz? Co to się tu dzieje? O, patrz, tutaj mogę dać takie coś, ten kołowrotek. I tutaj mogę to nacisnąć i coś się stanie. Chodź, chodź, chodź. A, ja cię tu muszę opuścić, chodź tu. A tu jest zaś to jabłko, po co one tu jest? Patrz, wleź tam. Nie, czekaj. Tak, i teraz co tam się stanie z tą wodą?
A, czekaj, czekaj, czekaj.
Dobra, no to spróbuj. Aha, ty może coś tu... Nie rozumie? Może tutaj trzeba jakoś skoczyć tam na górę.
Wtedy by tam skoczyli tam jakoś.
Czekaj, chodź tu. Chodź tu do tej świni, bo ty tam tańcujesz jakaś. A może ta świnia trzeba obudzić i ona zaraz tam coś rozwali. A może tym jabłkiem trzeba ciepnąć? A może tutaj jest ta drabina, po tej drabinie trzeba skoczyć. O, może właśnie tak to trzeba zrobić.
I teraz mi to otwórz.
No ty to musisz teraz wziąć ta woda. I musisz tutaj dać i to się naleje. A ja idę tutaj po pieniądze. Jak wskoczę. Nie wskoczę. Chyba że coś spieprzył, bo tutaj żech miał jakoś to...
O, i teraz już to opuścić, ale ja to opuszczę oczywiście.
O, i akurat mu na ryja spadło. Ej, ale chodź tam, bo tam jeszcze jest kasa dużo. Tam jest dużo kasy. Matko, już myślał, że się jego wystraszyli. A on tak śmierdzi. <laughs> Dobra. Zaznaczy?
O, i on tam.
O, dzięki za motek, naprawdę. Dobra, i właź teraz na wierch.
I teraz tu jest.
Ale czekaj, wleź na wierch na chwilę. Rozwal co idzie i jeszcze...
Tu chyba jeszcze łopata będzie mogła być.
A co tu się stanie jeszcze jak nacisnę? Teraz na woda poleci. Dobra, i teraz spróbuj tam wskoczyć.
Tak.
No tam, patrz, bo tam jest kasa. Widzisz, ale tam nie umie wskoczyć.
A może on To coś powiedzieć?
O właśnie, no. Czekaj. Nie, ono brama otworzy. Kto ma wyższy skok? Ty masz, kolego, taki. No i gówno tutaj zrobimy. Czekaj, bo tu jest jakaś czaszka. O której nawet... No nie wiem, no nie wskoczymy tam. O, teraz, no, przepraszamy. Za laga. Dobra, jak tam skoczyć? Wy mi powiedzcie, jak tam skoczyć.
Wiem.
Może ta taczka trzeba wziąć. Nie, a może świnią. Weź świnia, no. A kim ja jestem teraz? Jestem Willem. No i jedź tam na tej świni. A pokaż, jaki ona ma skok. Nie, ona nie ma w ogóle skoku, no to... Dobra, idziemy, trudno. Teraz jakieś drzwi nam się tu otworzą. Nie, ty to wykujesz teraz. Cześć. Ej, za co to było? A może na koniu jest skok? Jakiś?
Nie, to już
Nie, na koniu też nie ma skoku. No dobra, ty tam... O, i teraz to możesz podpolić. Albo coś tam, ale nie wiem, co tam się stanie. I teraz ktoś się... Chyba teraz będzie bijatyka. Albo nie, nie, nic nie będzie. O właśnie, teraz to idzie rozwalić. I co tam się stało, bo... Że nie popatrzył? Nic się nie stało.
dół pochodnią.
Dobra, i co tu... Tutaj, aha, to jest... Tam idzie dać. A, tutaj, dobra. No to podpol. Jeszcze to mi rozpieprzy pysk? Oje, runie. Jaki boom. O, tutaj idzie wleźć, tutaj jest właśnie jakoś karczma podziemna. I zbudowaliśmy mostek za nic. O dobra, są my w jakichś podziemiach.
My się wtedy nie byli.
Ja byliśmy tu.
A, byli.
To jest, wiecie, co to jest? To jest chyba, idziemy jak w Lego Władca Pierścieni do tych takich tych.
Kajuszek jest.
Idziemy, co to za lampa tu jest?
Kajuszek jest.
No coś tu jest, no rozwalaj coś. A, umia bić tą lampą, więc jest fajnie.
To nie.
O, tutaj idzie wjechać koniem i patrz, on to pociągnie.
Czekaj ten.
Dobra, czy ja... Patrz, poczekaj, te pajęczyny rozwalaj, bo one na pewno coś dają.
Tu masz też tam.
Ale nie, rozwal to. Rozwal ta pajęczyna.
Tu masz jeszcze.
Cof się, cof się, bo ci rozpieprzam.
Ła, no co mnie bijesz?
No czek, ty stoisz jak jakiś mongol, no dobra, wypieprzaj. Teraz ten obraz się kręci jak jakiś...
Gdzie? Aha, to są ci, bijatyka.
O, tu będzie bijatyka, ja?
I tu lubię bijatyka tutaj.
Dobra, już jak tu jakiś olej wylął.
Patrz. Patrz.
Tu jest zaś ta pajęczyna.
Jakaś...
Tam zaś jakiś...
Nie, tu jest ten mały.
O, właśnie, tu jest ten mały, no on coś taki...
Co on potrzebuje?
On stoi jakiś taki zły... O, wiem, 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 co tu jest. Tu jest coś takiego... Nie, nie wiem, co to jest. Dobra, tam to jakaś jest. Czyli to jest jakaś niedaleko, jak się robi wicher. Dobra, i tak będziemy tańcować sam, ja? Aha, no dobra, tutaj. Bierzesz? Weź sobie łopatę, jak chcesz.
Możemy potem iść do tego gówna tam.
Oj! Oj, oj. Dobra, zbieraj, zbieraj, zbieraj ta kasa. Tutaj czy... Nie, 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 dobra. Co tu się tu robi w ogóle? No łopata przecież... No, co ty pieprzysz, jak ja mam łopata? Aha, łopata jest tu. A tu jest łopata, no fajnie, no fajnie.